Zawsze chciałam mieć więcej lat niż miałam, bo młody wiek przeszkadzał mi w pracy. Nagle poczułam, że magiczna zmiana pierwszej cyfry na pięć wcale nie jest mi obojętna. Okazało się, że na tę zmianę jednak nie czekałam. Moją pasją jest moda, ale z zawodu jestem inżynierem budowlanym i w pielęgnacji mojej skóry szukam konkretnych i skutecznych rozwiązań.
Każdego dnia skóra traci jeden ze swoich najważniejszych składników, kolagen, który określany jest mianem białka młodości. Jest to główna przyczyna starzenia się skóry, dlatego bardzo ważne jest, by pobudzać ponowne wytwarzanie się kolagenu. Nieinwazyjne zabiegi z zakresu medycyny estetycznej będą idealnym rozwiązaniem, jednak należy pamiętać, że na tym nasza pielęgnacja nie może się zakończyć. Dlatego Vichy stworzyło gamę Lift Active Specialist. Krem Lift Active Collagen Specialist zawiera między innymi połączenie dwóch wyselekcjonowanych peptydów, wyrównującej koloryt skóry pochodnej witaminy C oraz wody termalnej z Vichy. Kosmetyk sprawia, że zmarszczki są widocznie wygładzane, a skóra bardziej jędrna. Potęguje moc zabiegów, a zadowolenie z widocznych efektów przychodzi znacznie szybciej, razem z poczuciem, że skóra wygląda pięknie, młodo i świeżo.